Proszę nam przybliżyć temat dzisiejszego wykładu.
Na temat dotyczył tego, z czym borykamy się na co dzień jako właściciele gabinetu kosmetycznego, czy też menadżerowie zarządzającymi gabinetami. Otóż okazuje się, że nie tylko samo wykonywanie zabiegów kosmetycznych, ale też wiedza na temat marketingu, zdobywania klientów, relacja między klientami, koszty, Facebook, media społecznościowe to są wszystko te wartości, które wnosimy na co dzień w rynek beauty każdego dnia. Okazuje się, że taki udział w seminariach, konferencjach, gdzie nie tylko jest mowa o tym, jak wykonywać poprawnie zabieg, ale o tym, jak go wypromować, jak prowadzić gabinet kosmetyczny, jest dziewczynom niesamowicie potrzebny. Sprawa wygląda tak, że ja zaczynałam prowadząc gabinet kosmetyczny. Zaczynałam, prowadziłam sama, zatrudniałam później recepcjonistkę, zatrudniałam ludzi. I mam doświadczenie, mam podgląd na to, jak ten gabinet powinien wyglądać, jak powinien funkcjonować, w jakim kierunku powinien się rozwijać, co mnie między innymi doprowadziło do tego, że w tej chwili jest to 6 placówek w Polsce szkoleniowych i myślę, że nie jednej osobie jestem w stanie pomóc i wytłumaczyć i wypromować dany gabinet kosmetyczny.
Na podstawie własnych błędów jakby jest Pani w stanie powiedzieć, co zrobić dobrze, a jak uniknąć jakichś tam problemów.
Dokładnie tak. Tak, tak, tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. Samo otwarcie gabinetu kosmetycznego to jest dopiero jakaś część drogi. Utrzymanie tego gabinetu kosmetycznego, zatrudnienie personelu to jest czegoś, czego dziewczyny się jeszcze uczą.
Dobrego personelu.
Tak, dokładnie.